Ale chyba...
A że Cezary Kucharski w ciebie strzela, to cię boli jeszcze, czy już...
Nie no, nie przesadzaj, ja od kiedy...
Wiesz, bo, bo, bo strzela dużo ostatnio, przez ostatni rok.
Wiesz co, poczekaj. Ale to jest jakaś już chyba...
Ja też mam swoją teorię na ten temat, że to jest za dużo.
Dla mnie to jest już obsesja jest, bo co...
Jest to rodzaj obsesji, tak.
Bo jak ja powiedziałem Czarkowi, że jakby się rozstajemy, to z- zaczął grozić mi.
Ale w każdym kontrakcie niemieckim jest tak, że agent nie może płacić piłkarzowi pieniędzy, bo to jest ominięcie, to jest złamanie e, przepisów niemieckich, podatkowych.
Lewy kontra Kucharski. Piłkarska wojna, która wstrząsnęła Polską. Kiedyś nierozłączni kumple, teraz zaciekli wrogowie. Kucharski znów postanowił ruszyć sprawę i zarzucił Lewandowskiemu oszustwa podatkowe. Myślicie, że to tylko o kasę im chodzi? A może obaj mają za uszami więcej niż nam się wydaje? Dziś postaramy się rozwikłać tę aferę stulecia. Zatem zapnijcie pasy, jesteście na kanale Kto Wygrał? A to kolejny przegląd newsów. Cofnijmy się do dwa tysiące ósmego roku. Młody Lewandowski kopie piłkę w Lechu Poznań, a Kucharski, cwany lis biznesu piłkarskiego, dostrzega w nim diament do oszlifowania. I tak zaczyna się ta piłkarska love story. Kucharski bierze Lewego pod swoje skrzydła i zaczyna robić z niego gwiazdę. dwa tysiące dziesiąty rok. Bum. Lewy ląduje w Borussii Dortmund. Kucharski zaciera ręce, bo wie, że to dopiero początek. I ma rację. dwa tysiące czternasty rok. Kolejny transfer, tym razem do Bayernu Monachium. Lewy strzela gole jak na zawołanie, a Kucharski liczy kokosy. Wydawało się, że ten związek będzie trwał wiecznie. Ale jak to w życiu bywa, nawet najlepsze małżeństwa się rozpadają. dwa tysiące osiemnasty rok, bomba. Lewy mówi Kucharskiemu sayonara i znajduje sobie nowego agenta. I tu zaczyna się prawdziwy cyrk, jakiego świat futbolu jeszcze nie widział. Kucharski, jak porzucona żona, zaczyna domagać się alimentów. I to jakich? trzydzieści dziewięć milionów złotych. Za co? Za lata współpracy, za prawa do wizerunku, za to, że zrobił z Lewego gwiazdę. A Lewy co na to? Początkowo oferuje sto złotych. Później, chyba z litości, podwyższa ofertę do pięciuset tysięcy. Ale dla Kucharskiego to wciąż za mało. I tak zaczyna się wojna. Kucharski idzie na całość i wyciąga brudy. Twierdzi, że Lewy chciał go wkręcić w jakieś lewe interesy. Podobno Lewy zaproponował mu umowę, która miała złamać niemieckie przepisy podatkowe.
Dzisiaj wolałby pan zapłacić te dwa miliony euro i dalej współpracować z Robertem Lewandowskim?
Nie, nie, nie. Dzisiaj jestem przekonany, że dobrą decyzję podjąłem. Ja w, po tej rozmowie wysłałem do Roberta i do Kamila Gorzelnika maila, żeby wysłali mi tę umowę. Ja chciałem podpisać tę umowę, bo ja byłem ciekawy, jak Lewandowski i jego prawnik opisze Lewandowskiego widzimisię. Do dzisiaj nie dostałem. No, chętnie bym zapłacił, ale, ale nie dostałem, wiesz, nie? Oczywiście to była gra pewna, tak? No bo ja, ja bym nie mógł podpisać tej umowy tak naprawdę, nie? Z jednego względu, nie? I Lewandowski nie mógłby tego podpisać, bo Lewandowski, on nawet nie czytał tego kontraktu, ale w każdym kontrakcie niemieckim jest tak, że agent Nie może płacić piłkarzowi pieniędzy, bo to jest ominięcie, to jest złamanie e, przepisów niemieckich, podatkowych i to w Niemczech jest surowo zabronione. Ja nie mógłbym tego podpisać i, i, i podpisaliśmy to w kontrakcie niemieckim, tak? Czyli, czyli jakby Lewandowski z jego prawnikiem chcieli, żebym ja złamał jakby przepisy niemieckie, nie?
No nieładnie, panie Robercie. Chciał pan oszukać niemiecki fiskus? A może to tylko wymówka Kucharskiego, żeby się wybielić? Kto wie, ale to dopiero początek. Kucharski poszedł na całość i wypalił, że Lewy nie tylko chciał oszukiwać niemieckie urzędy, ale też polskich podatników. Cytując jego słowa, nasi prawnicy doprowadzili do porozumienia, z którego wynikało, że Lewandowski zapłaci mi te pieniądze, ale on wtedy wymyślił, że go szantażuje, dlatego poszedł z tym do prokuratury. Według mnie okradał też polskich podatników. W Monachium robił zakupy na koszt polskiej spółki oraz wydatki prywatne, swoje i swojej rodziny. Sam wzywałem go do zwrotu tych środków do spółki, ale pisowska prokuratura i państwo polskie stanęło po stronie Lewandowskich, ukrywając wałki, powiedział Kucharski. Te oskarżenia są niezwykle poważne i, jeśli byłyby prawdziwe, mogłyby mieć daleko idące konsekwencje dla Lewandowskiego. Kucharski sugeruje, że Lewandowski nie tylko próbował uniknąć płacenia podatków w Niemczech, ale także nadużywał funduszy polskiej spółki do celów prywatnych. To mogłoby oznaczać poważne naruszenie prawa podatkowego i potencjalnie nawet zarzuty o defraudację. Warto zastanowić się, czy mogło tak być naprawdę. Z jednej strony Lewandowski jest znanym i szanowanym sportowcem, co mogłoby sugerować, że nie podejmowałby tak ryzykownych działań. Z drugiej strony historia sportu zna przypadki, gdy nawet gwiazdy pierwszej wielkości zostały przyłapane na oszustwach finansowych. Kucharski nie odpuszcza i podgrzewa atmosferę na Twitterze. A Lewy? Cisza jak makiem zasiał. Czyżby miał jednak coś do ukrycia? A może po prostu ma klasę i nie chce się babrać w tym błotku? Kucharski postanowił wziąć również na celownik Anię Lewandowską. Podobno w dwa tysiące szesnastym roku żona Lewego chciała rządzić reprezentacją i narzucać diety żonom innych piłkarzy.
Anna Lewandowska w dwa tysiące szesnastym roku podczas Mistrzostw Europy chciała układać dietę żonom, partnerkom piłkarzy reprezentacji. Pamiętam, nawet widziałem taki dokument, który miały kobiety i, i żony piłkarzy reprezentacji Polski podpisywać, klauzulę zachowania poufności tych wszystkich informacji, tej diety, którą, którą Ania miała robić dla, dla reprezentacji, dla reprezentantów Polski. No ale Jakby z moich informacji, z moich rozmów tam z wewnątrz z reprezentacji, że powiem, wiem, że kobiety, kobiety piłkarze się tam, że powiem, zbuntowały i, i też Adam Nawałka nie do końca czuł się komfortowo z tym, żeby, że, że Ania tak chciała i z Robertem, że powiem, zawładnąć nad, nad resztą grupy. I wiem, że chyba Tomek Iwan, że powiem, dostał zadanie, żeby, żeby ten pomysł, że powiem, tam że powiem, storpedować, zneutralizować, bo to, bo to myślę, że jakby na, no, to było już jakby za, za, za szeroko chciała wchodzić tam wewnątrz i rządzić tą reprezentacją.
Storpedować,
Te oskarżenia dodają kolejny wymiar do konfliktu między Kucharskim a Lewandowskimi, przenosząc go z płaszczyzny czysto biznesowej na bardziej osobistą i potencjalnie szkodliwą dla wizerunku całej rodziny Lewandowskich. Lewy twierdzi, że to Kucharski go szantażował. Podobno nagrywał rozmowy z byłym agentem, żeby się bronić.
Powiedziałem Czarkowi, że jakby się rozstajemy, to z- zaczął grozić mi. Zaczął mi grozić i w środku coś mi tak, hmm, może warto, tak? I tak naprawdę Czarek kiedy jakby próbę szantażu zrealizował, dopiero użyłem tego, broniąc się, tak? No bo jak ktoś cię atakuje, nie tylko ciebie, ale swo- całą twoją rodzinę i przygotowuje się na medialnie prawie dwa lata, żeby spróbować cię zniszczyć, no bo, bo jakiś tam jest problem pewnie wewnętrzny, no to, to musisz się bronić. I jaką inną miałem opcję? Nie miałem żadnej innej opcji. Jak ktoś cię zaczyna szantażować i później ten szantaż prze, przekształca się w, real, w realne jakby zagrożenie, to wtedy podejmujesz takie decyzje.
No, no, niezła historia, jak z filmu szpiegowskiego. Tylko kto tu jest Bondem, a kto złym blondem? I tu dochodzimy do sedna sprawy. W październiku dwa tysiące dwudziestego roku prokuratura stawia Kucharskiemu zarzuty szantażu. Podobno żądał on dwadzieścia milionów euro w zamian za nieujawnianie rzekomych przekrętów podatkowych Lewego. Kucharski oczywiście wszystkiemu zaprzecza i twierdzi, że nagrania, które mają być dowodem, są zmanipulowane. Lewandowski twierdzi, że Kucharski ma na jego punkcie obsesję.
Ale chyba...
A że Cezary Kucharski w ciebie strzela, to cię boli jeszcze, czy już...
Nie no, nie przesadzaj, ja od kiedy...
Wiesz, bo, bo, bo strzela dużo ostatnio, przez ostatni rok.
Wiesz co, poczekaj. Ale to jest jakaś już chyba...
Ja też mam swoją teorię na ten temat, że to jest za dużo.
Dla mnie to jest już obsesja jest, bo co...
Jest to rodzaj obsesji, tak.
Bo jak ja coś teraz powiem, to wiesz, daję mu paliwo pewnie, żeby, do, żeby, żeby się wypowiadał, ale powiedz, ja na jego temat się wypowiedziałem, um, tylko, ma, tylko i wyłącznie.
Mhm. No tak. No tak. Z Mateuszem Święcickim, tak.
To były jedyne chyba dwa zdania, które powiedziałem na jego temat, nic więcej. Ja z nim nie współpracuję od siedmiu lat.
Okej.
Sześciu może oficjalnie, siedmiu już, bo tam ostatni rok to też było, że rozmawialiśmy, pogoda taka, jakby też wiedziałem, że to prędzej czy później jakby Ale ja najlepszy swój okres życia miałem, jak się z nim rozstałem.
Mhm.
Wygrałem wszystko, najlepsze miałem jakby wyniki w reprezentacji, najlepiej się czułem w klubach, osiągałem <laughs> te wyniki, więc jakby zatracona chyba została trochę taka fakty tak naprawdę. No wiesz, ja w dwa tysiące osiemnastym na początku się rozstałem oficjalnie, ale nieoficjalnie to już było tam jeszcze da, da, dawniej. Jakby te, ja zdaję sobie tego, że dużo jest manipulacji, dużo jest tam, ale nawet nie rozumiem jednej rzeczy. Jak coś się kłócimy nawet, albo ty mówisz, że jestem ci coś winien, albo ty mi, to idź do sądu i niech sąd to rozstrzygnie.
Okej.
Ale jeśli przygotowujesz dwa lata wszystko, żeby medialnie to rozegrać pod siebie, no to to już są rzeczy, które nie są akceptowalne i tego nigdy nie zaakceptuję. Bo jakbym w sądzie, okej, niech sąd rozstrzygnie, ty masz rację, ja mam rację, nieważne, nie ma znaczenia, aby sąd rozstrzygnie, tak? I koniec. Ale wszystko, co się wokół dzieje, to takich rzeczy w życiu się nie robi. To nie, nie, niezależnie od tego, czy mówimy to na biznesowym punkcie widzenia, czy prywatnym, to już w ogóle, czy zawodowym, czyli piłkarskim. A jednak jak ktoś atakuje i próbuje niszczyć mnie, to tam jedno, ale moją rodzinę, no to na to już nie pozwolę. A tam obsesja chyba już jest naprawdę na wysokim poziomie i...
Tak, bo jak się spojrzę na wypowiedzi Cezarego i, i też tweety, chyba już tak, powoli się to diagnozuje.
Ale wiesz co, ale ludzie chyba, ale ludzie wiedzą, no, to jest, to na myślę, że od początku, bo sami ludzie jak do mnie się odzywali, sami z siebie. Naprawdę, to mówili, że takie rzeczy się nie robi.
No cóż, siedem lat to długo jak na stalking, ale krótko jak na zemstę. I tu pojawia się pytanie za sto punktów. Kto tu kłamie? Lewy twierdzi, że Kucharski go szantażował. Kucharski mówi, że Lewy chciał oszukiwać na podatkach. Obaj rzucają oskarżeniami jak Nawałka zmianami w meczu z Senegalem. Może prawda leży po środku? Może obaj mają za uszami więcej niż chcą przyznać? Bo widzicie, w biznesie sportowym nie ma świętych. Tu każdy kombinuje jak może, żeby zgarnąć jak najwięcej. A że Lewy i Kucharski byli w tym najlepsi, to teraz mamy taką wojnę na górze. I teraz zastanówmy się, czy to możliwe, żeby Lewy, ikona polskiego sportu, naprawdę chciał oszukiwać na podatkach? Człowiek, który zarabia miliony, miałby ryzykować swoją reputację dla paru groszy? Z drugiej strony, skąd te wszystkie podejrzenia? Gdzie dym, tam ogień, jak to mówią? A może to Kucharski, urażony tym, że Lewy go porzucił, postanowił się zemścić? Może te wszystkie oskarżenia to tylko próba wyciągnięcia kasy od byłego klienta? Ale jeśli tak, to czemu Lewy miałby nagrywać ich rozmowy? Przecież gdyby był czysty, nie miałby się czego obawiać, prawda? Lewy i Kucharski przez lata tworzyli zgrany duet. Jeden strzelał gole, drugi załatwiał kontrakty. I obaj na tym nieźle zarabiali. Ale jak to w biznesie bywa, zawsze ktoś chce więcej. I wtedy zaczynają się problemy. A wy co uważacie? Dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie kliknąć łapki w górę, jeśli chcecie więcej takich gorących tematów. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.